Tak.
Wylać łeb na siebie i dopiero.
No. Jesz, jeszcze będziesz jedno brał, Janusz? Jak się, Janusz, czujesz dobrze? Co? Gorąco ci jest?
To tak działa.
Ale gorąco ci jest? No dobrze.
Jeszcze raz.
No to dawaj, Janusz, jeszcze raz jedno, te jedno wiadro sobie lejnij. No i pięknie, fajnie. Fajnie, Januszku. To jak się czujesz dalej? Dobrze, no i o to chodzi.
Chodź tam po cztery. O. Okoni proszę nagonić teraz.
Proszę. Okoni. Jaka zimna, naprawdę zimna jest.
Tak?
Czuję,
Za ciepło na zewnątrz chyba, nie?
czuję, czuję, że jest zimna. Ale wchodzę. Mogę wejść pod lód też? Co? Teraz tak pół godziny do godziny. No.
Może dwadzieścia.
Proszę.
Cześć.
Cześć.
Co, woda fajna, nie?
Hej. Teraz pod lód, wpływamy pod lód. Wypłyniemy tam na drugą stronę. Okej? Dam nura zaraz. Spróbuję pod wodę, pod, pod lód wejść. Prawda? Umiesz robić usta, usta?
To zależy, zależy od, od człowieka. Jeden może i się z tego. Ja tam cztery pięć minut, dla mnie już starcza.
Nie?
Byś pięć minut wytrzymał, godzinę byś wytrzymał? Nie, nie?
Siedziałem dwanaście minut, to później trochę się źle czułem przez tydzień, nie, nie, nie bardzo.
To godzinę
Tak?
Siedziałem, nie czułem, że nie, że okej się tutaj niby nie, nie tego, nie przeszkadzała, ale jednak.
To jest reset. Teraz jak wejdę pod ten lód, robię reset całego organizmu. Akupunktura. Bardzo zdrowo, naprawdę.
Tak na plecy, nie? I ten lód do góry.
Tak, dokładnie.
No.
Patrz.
Z- Zanurz się i tego, nie? Wypłyń najwyżej.
Halo, wchodzę.
Kurde. No. Nie, później nekrolog, nekrolog na porządku, nie? <laughs> Lepiej nie.